Moje nazwisko to Hubert Kamienik i przyjechałem zaprezentować co nieco o platformach analiz obywatelskich. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście kiedyś o takim czymś jak Platforma Analiz Obywatelskich? No, w takim razie porozmawiamy trochę, czym one są. No, tak naprawdę możemy to przyrównać do pewnej internetowej społeczności. Moglibyśmy powiedzieć, że to są takie analityczne social media, skupione wokół pewnej idei polityczno-gospodarczej. Pewne wielkie czynniki rządowe na świecie już jakiś czas temu zorientowały się, że to jest dosyć użyteczna rzecz. A mianowicie to porozmawiamy o Europejskiej Platformie Analiz Gospodarczych, Edge Riders EU. Bardzo ciekawa platforma, lubię sobie to czytać, naprawdę polecam. Posty na zasadzie hejka, dostaliśmy właśnie 6 milionów euro dotacji, co z tym zrobimy? Na porządku dziennym. No oczywiście finansowany przez Komisję Europejską, więc pieniążki można dodrukować, to nie jest problem finansowy, prawda? Co ciekawe, tworzona przez Estończyków. To Estończycy wyszli z tym projektem do Komisji Europejskiej, no i robią już 9 lat. 6 tysięcy zarejestrowanych użytkowników, ja mam 51 i już się cieszę. Więc to jest naprawdę dobry wynik. I wszystko skupione wokół idei Europejskiego Zielonego Ładu, czyli narodzie europejski, łącz się. Wszystko wokół tej idei. Jak to się ma w praktyce? No, Komisja Europejska wydaje rozporządzenie i mówi, słuchajcie, teraz trzeba robić panele słoneczne. Tak? Każdy może wejść, każdy może się zapoznać jaka technologia, jak wdrożyć to na terenie państwa podległego, prawda? No i to tak działa. Działa bardzo dobrze. No ale oczywiście nie tylko Niemcy, również i Amerykanie. Ja powiem zupełnie szczerze, tylko tak naprawdę sygnalizuję, że taka platforma jak Get the Good Judgment istnieje, ponieważ mam niewielką świadomość na jej temat, bardziej interesuję się tą niemiecką. Natomiast no jest bardzo ciekawa, jak popatrzysz na ten marketing, którym operuje. No oni twierdzą, że są o 30% skuteczniejsi niż analitycy rządowi, a bazują tylko i wyłącznie na społeczności internetowej. Czyli po prostu możesz wejść tam i zacząć analizować. Nikt cię nie weryfikuje. Jeżeli oczywiście zdasz egzamin, jesteś dobry, no to możemy się tylko domyślać, co się wtedy wydarzy. Może pewnie dostaniesz jakiś telefon. Tak? Więc można, no to jest moje przypuszczenie, nie mam potwierdzenia, że takie platformy to po prostu punkt rekrutacyjny.
No, <laughs> wiele tutaj można o tej platformie mówić. No na pewno to, że Amerykanie mają po prostu niesamowity zmysł do budowania marketingu. To znaczy, o ile jeszcze na przykład 8 lat temu ktoś mógł sobie pomyśleć, że po prostu jest jakimś tam, że uczestniczy w jakiejś internetowej społeczności, która analizuje geopolitykę i geoekonomię, prawda? To Amerykanie nazywają to super forecastingiem. To znaczy, ty już nie jesteś zwykłym analitykiem, ty jesteś super forecasterem. I to zostało opatentowane. I wszystko wokół tego gdzieś tam się toczy, prawda? Cała taka platforma e-learningowa i platforma, w którą można wejść i zacząć analizować to, co się dzieje na świecie. Wszystko oczywiście dla rządu amerykańskiego. Z czym oni się nie kryją, że to jest koordynowane przez CIA. No dlaczego by nie, prawda? No, czy jest jakaś polska platforma analiz obywatelskich? Ja nie wiem, może Państwo wiedzą. Tak przytoczyłem mniej więcej, jak to wygląda w innych krajach. Kto się tym interesuje, no nie ma. Po co mielibyśmy to robić? Przecież Niemcy i Amerykanie już mają. Prawda? No i jakieś 2 miesiące temu postanowiłem, że moglibyśmy być na przykład ze swoją platformą analiz obywatelskich. Dlaczego nie? Mam tam jakąś wiedzę z zakresu administrowania systemami i programowania. Oczywiście nazwa wiele mówi, prawda? Jest to nawiązanie do pewnej kultury antycznej. To celowy zabieg. Zaraz wytłumaczę dlaczego. A platforma funkcjonuje już drugi miesiąc, więc będę mówił o tym, co przez te 2 miesiące się zadziało. Tak praktycznie. No pytanie jest tak naprawdę, przecież my to robimy dla ludzi, więc dla kogo to tworzymy? To jest to podstawowe pytanie. No i przeczytam, ale generalnie to jest ten cel i to jest ta doktryna. No. To jest dla osób, które rozumieją potrzebę syntezy spraw politycznych, działań biznesowych i ideologii przodków. I tak naprawdę wszystko, co powiem już od tego momentu, będzie bazowało na tym. To jest cel. Oczywiście pytanie brzmi, co to znaczy spraw politycznych, co to są działania biznesowe i co to jest ideologia przodków. Prawda? No, w skrócie można powiedzieć, że warto by dać znać ludziom, że polityka to trochę biznes, biznes to trochę polityka. To trochę tak jest, to znaczy można mierzyć ekspansję narodu poprzez siłę kultury materialnej, prawda? Jeżeli my jeździmy niemieckim, to później, to później.
Potęgometria to się nazywa.
No i dlaczego tworzymy to Forum Romanum? Tak? No, przynajmniej chcemy odzyskać pewną część kontroli w tej sferze informacyjnej. Z jakiego powodu? Bo kontrola jest wszystkim. Jeżeli nie masz kontroli, nie jesteś suwerenny. Miejmy na uwadze, prawda, że to nie będzie drugi Facebook. Z bardzo prostego powodu. To jest raczej społeczność analityczna, a nie społeczność konsumpcjonistyczna, czy tam społeczność konsumentów, którzy chcą coś kupić, tak? Coś, co podpowie im algorytm. No, tu tego nie ma i nie będzie nigdy.
A, no i jeszcze tutaj Hipolit Cegielski. To przeczytam. Podstawą materialną narodu jest ziemia, przemysł i handel. Kto ziemię, przemysł i handel oddaje w ręce cudzoziemców, ten sprzedaje narodowość swoją, ten zdradza swój naród.
I pieniądz, jak to daje.
O, no żył jakiś czas temu, więc może jakoś tak jeszcze to nie było wyeksponowane. Ale co to właśnie znaczy w praktyce? To znaczy, jak my chcemy tą ideologię szerzyć? Jeżeli tutaj mówimy o połączeniu działań biznesowych, politycznych i tej ideologii. No, nie wiem, tak pomyślałem sobie, że pokażę Państwu mój portfel. Czy mój portfel? Jak on wygląda? Wygląda strasznie. On był 20 lat. Nie wiem, dlaczego nie zmieniam na jakiś nowszy, przecież kosztuje tylko 30 zł. Ale po prostu jestem przywiązany do tej rzeczy. Nie wiem dlaczego. To jest jedyna rzecz, która po prostu jest ze mną od zawsze. O, dostałem może od pewnej ważnej osoby w moim życiu, może dlatego, ale ja po prostu nie zmienię nigdy, nawet gdyby tam całkowicie się rozpadł i ktoś by mógł powiedzieć, no Hubert, jak to wygląda, wstyd. Nie interesuje mnie to. I ważną rzeczą, którą trzeba powiedzieć, to trzeba powiedzieć, że ludzie utożsamiają się z rzeczami, no tacy jesteśmy. Kto nie miał ten BMW E36, prawda, w gazie 20 lat temu, no szał, tak? Tak wspaniale jeździ, ale jest niemiecka. No to ci Niemcy chyba muszą coś wiedzieć, skoro takie piękne auto robią, prawda? To może niech nam postawią autostradę. Jak już stawiamy autostradę, to może w takim razie niech ona prowadzi do jakiejś cementowni. Może lepiej niemieckiej. No bo oni muszą coś wiedzieć, nie? Tak działa kultura materialna. No i takie ma właśnie funkcjonowanie w ekspansji narodu. To pytanie, czy my tak na to patrzymy. No ja od jakiegoś czasu tak. Natomiast tak jak mówiła Iza, ta platforma to pewien model, który ewoluuje i tutaj pewnie takiej strategii na dziesięciolecia nie mam, bo jakby patrzę na reakcję użytkowników i no musimy stworzyć jakąś kulturę materialną, tak? Musimy coś zacząć produkować, coś, co faktycznie niesie ze sobą jakąś wartość. To nie musi być napisane, to niesie ze sobą wartość. Teraz pokażę Wam więcej, jakby to mogło wyglądać. Wszystko to na podstawie informacji zaczerpniętych z Forum Romanum, gdyż to użytkownicy proponują takie pomysły. Antyczny, inspirowany antykiem. Dzwoni do mnie człowiek i mówi: cześć Hubert, świetny ten brand, Forum Romanum, jak ty to wymyśliłeś w ogóle? Super. Mówię, to nie ja, to Rzymianie, prawda? <laughs> Jakby tym się inspirowałem. Weź coś dla mnie, wymyśl, słuchaj, mam takie jakieś mebelki, może byśmy stworzyli brand i weszlibyśmy w jakiś e-commerce. Nie ma sprawy, stary, robimy. Przecież o to chodzi właśnie, tak? To chcemy robić. A więc ja chciałbym, żeby ludzie siedząc na tym krześle utożsamiali się z tą kulturą antyczną z której czerpał projektant, projektując to krzesło. To jest właśnie to jest ta właśnie ekspansja kulturowa. Dlaczego musimy to zrobić? Żeby wzmocnić swoją własną tożsamość. No, jest wojna. Tak? Musimy to zrobić. Nikt za nas tego nie zrobi. To jest ciągła modernizacja. Modernizacja kultury, modernizacja techniczna, wszelka. Ktoś by powiedział trochę bartosiakizm. No to... A ideologia jest tym, co napędza tą modernizację. A nasza ideologia jest dobra. To jest ideologia naszych przodków. No, mamy już jakieś krzesła, prawda? No to może byśmy patrzyli szerzej. No dlaczego nie od razu cały dom? Ustalamy właśnie technologię, otworzyliśmy sklep internetowy i zobaczymy, rozbijemy tą rzeczywistość. Albo to ma sens, albo nie ma. Warto jest właśnie to testować. No bo jeżeli my nie będziemy testować swoich koncepcji, to skąd będziemy wiedzieć, że to jest prawda? To jest ten dowód. Musimy się po prostu narazić na weryfikację rynku, bo inaczej będziemy stać w miejscu. Będziemy sobie tylko lewitować i gadać o modelach. Moim zdaniem jest bez sensu. Trzeba po prostu od razu wyjść na rynek jak najszybciej. Nieważne co się ma, to może być nawet, może być totalnie głupie. Ważne, żeby dostać po prostu tą informację zwrotną z rynku. To jest dobre, to jest ciekawe, co robić.
Przez działanie. No, to jest istota rzeczy.
Post sprzed 2 dni. Para architektów ma problem. Robi ładne projekty, ale nikt ich nie chce. Pytanie dlaczego? Może to przez marketing. To jest akurat dobre pytanie, jesteśmy w trakcie analizy tego, ale mi się na przykład to podoba, to co oni robią. Ale nie mogą tego nigdzie sprzedać. Dlaczego? Ponieważ wszystkie te korporacje idą w modernizm. Nikogo już to nie interesuje. Jaka sztuka antyczna? To było 2000 lat temu, tak? Teraz jest sztuka nowoczesna.
Ale to jest dom mieszkalny, czy co to jest? Czy to jest szkoła?
To jest zajazd.
Zajazd.
Tak.
Bardzo ładnie. Jakby szkoła.
Nie możemy znaleźć pracy, chcielibyśmy to nawet robić, ale wszystkie firmy, które operują dużym kapitałem, one tego nie chcą, one wolą modernizm. No. Po co takie detale? No? Po co te kolumny, tak? Zróbmy szybę po prostu, trzepnij i tyle. No. Poza tym to robią firmy zagraniczne. Po co wam jakaś kultura odrębna? Co wy chcecie tu? Nie fikajcie. No i teraz dochodzimy do pewnego chyba oczywistego wniosku. Polacy pracują jako podwykonawcy, pracujemy w korporacjach. Nie zastanawiamy się nad modelami biznesowymi. Skąd, po czym to widać? No, jeździmy do Niemiec do pracy, tak? Pracujemy w zachodnich korporacjach, czy szwedzkich.
Oczywiście jest wiele innych pomysłów, o których mógłbym tutaj opowiadać, ale powiem szczerze, nie wiem, czy Państwa zainteresują tak naprawdę. Różnych raczej takich bardziej już technicznych, informatycznych rzeczy. Mówimy tutaj oczywiście o 2 miesiącach.
Jakiś przykładowy podaj.
Dalej, dalej, jedźmy, ciekawie, naprawdę.
Jakiś przykładowy podaj jeden. Jakiś jeden przykładowy.
No dobrze.
Zachowanie jesteśmy w
Na przykład e-petycja jako narzędzie sterownicze.
Co głowy.
Jak pozyskać dane o ludziach w warunkach RODO?
Widać, to jest piękne coś pada, to nie, że zaraz chcesz tam zajechać.
Gdzie potrzebna jest zgoda? Jak to zrobić?
Nie?
Sztucznej inteligencji się nie zaprogramuje, która weźmie te dane i po prostu zacznie je analizować z bardzo prostego powodu.
Zdrowo zjeść to oczywiście.
No istnieje RODO.
Byś nie stało z tyłu.
Nawet analitycy z Singapuru, oni się dziwią, dlaczego wy tu w tej Europie wprowadzacie RODO? Przecież to w ogóle zabije wasz biznes.
Dokładnie tak.
Nie? I teraz polskie think tanki zastanawiają się, kurczę, jak to obejść? Bo to faktycznie zabije nasz biznes. A więc jakby pod pozorem zatrzymania tego dorobku, prawda, czyli to RODO, tak, przecież to są nasze dane osobowe, musimy chronić swoją własną prywatność, zatrzymuje się gospodarkę, a przynajmniej jej ważny sektor, jak się okazuje teraz strategiczny.
A służby wiedzą o wszystkim.
A oni i tak wiedzą, prawda? <laughs> I RODO nie tyczy.
Zasada tak jak coś innego, co powiedzieli.
Nie, bo to jest wyższy interes, bo to jest wyższy interes państwowy i to w RODO zostało ujęte, tak? I oni mogą. I to jest prawnie legalne.
Zagranica.
A to mówiłem tak o tym systemie petycji no Vox Populi, bardzo proste. Zresztą już nie będę się na tym rozwodził, to porozmawiamy później, bo to jest bardziej produkt dla Was. W zasadzie z myślą troszeczkę o Was też. Nazwałem ją tam Vox Populi, no nieważne, będziemy latać. Czy do tego momentu są jakieś pytania? Bo teraz będą ciężkie armaty, tak? <laughs> Teraz do tego...
A masz jeszcze parę przykładów takich?
Nie. Znaczy, mogę dostarczyć, nie ma sprawy. Natomiast nie mam tutaj, no bo tak to bym klikał i...
No to wrócimy jeszcze to dalej.
Znaczy takich ludzi, którzy faktycznie mają jakieś kompetencje i chcieliby właśnie tworzyć tą kulturę materialną, jest naprawdę dużo. No problem jest tylko taki, że oni gdzieś znikają w tym szumie informacyjnym. No popatrzmy na Facebook. Chcę coś zapostować. Nawet powiedzmy coś mądrego, załóżmy, tak? No, wklejam posta, ile tam post? 2 godziny? Max. Prawda? A tu chodzi o to, żeby te pomysły archiwizować. No bo w przypadku, gdy tych pomysłów nie ma, to każdy jest ważny. No to tak, czy...
Bardzo ważna platforma, naprawdę. To
A jak ona wygląda, to jeszcze Wam pokażę później. Znaczy w ogóle nie mam, przepraszam, w ogóle screenów, ale to jak ktoś będzie zainteresowany, ja pokażę, jak to wygląda.
będziemy.
Ona jest tak naprawdę trochę zmodyfikowaną wersją tej niemieckiej,
Nie ma problemu.
ale musi być tak.
Bez kompleksów, bez kompleksów, bardzo dobrze.
Jak, oczywiście, że tak. Czyli tak, jakieś pytania jeszcze do tego, co powiedziałem tutaj? Do tego, później to już odlecę, tak, całkowicie. Już przestworzę, naprawdę.
Rozdzwonią się telefony, spokojnie, będziemy o tym rozmawiać i iść dalej.
Dobrze, dobrze. Nie ma tu żadnych slajdów. Nie wiedziałem w ogóle, jak to napisać. To może w jakimś sensie no to jest pewien eksperyment, tak? I chciałbym, żebyście się nad tym zastanowili. Można by to nazwać upolitycznienie języka, albo może militaryzacja języka. No bo w momencie, kiedy człowiek zaproponował mi ten e-commerce, stwierdziłem sobie, że kurczę, to jest naprawdę, naprawdę dobre, ponieważ relatywnie wejście na taki rynek nie jest drogie. Sam ten biznes wyliczyliśmy na 300 zł, dosłownie 300 zł inwestycji. I wychodzimy z produktami. 300 zł. Dla kogoś, kto nie ma pieniędzy, to jest idealne, tak? Żadnego wkładu, tylko i wyłącznie to, co się ma w głowie i trochę chęci do pracy. No i tak w trakcie implementacji tego sklepu internetowego zaczęliśmy się zastanawiać nad dezinformacją. To znaczy, przecież po co ja tak naprawdę robię ten sklep internetowy? Po co ja go robię? Przecież mógłbym to wszystko wrzucić na Allegro. Mógłbym to wrzucić na Allegro i robiąc kampanie marketingowe na zasadzie wysłania kampanii mailowej, czy nawet telefonicznej, mógłbym przecież dawać link na Allegro. No dlaczego nie? Co stoi na przeszkodzie? Przecież muszę zainwestować czas, żeby ten sklep internetowy zrobić. Przecież na Allegro wszystko jest. Można zrobić template, prawda? Wszystko jest. Doszliśmy do wniosku, że dlatego, że na Allegro są po prostu inne oferty i my wcale nie chcemy, żeby ta osoba spojrzała na te inne oferty. My chcemy, żeby tylko ona się ograniczyła do naszego sklepu. Po co ty masz iść na to Allegro? Tu jest nasz sklep, tutaj sobie wybieraj, prawda? To daje nam możliwość sprzedania trochę drożej niż na Allegro, prawda, jeżeli mamy bardzo podobne produkty. I pomyślałem sobie, że kurczę, przecież identyczny mechanizm, no inaczej, gdybym chciał użyć tutaj pojęcia z zakresu polityki. Co my chcemy wykonać na tym kliencie? Chcemy go wyizolować. Ty nie idź na to Allegro. Bądź wyizolowany. Chcemy cię wyizolować. Różnymi sposobami. Możemy sprzedać ten sam produkt, tylko zmienić jego nazwę. Ktoś pisze w Google faktycznie. Tego produktu nie ma nigdzie. A oni po prostu z krzesła A zmienili na krzesło B, prawda, i sprzedają. Może nie wiem, zmarżą tam 50%. Nie twierdzę. Bez rozstrzygania, czy to jest moralne, czy nie. Po prostu tak się robi, takie są praktyki. I pomyślałem sobie, kurczę, to jest dokładnie to samo, co robią u nas Amerykanie. Przecież my też chcielibyśmy pojechać na takie Allegro dyplomatyczne. Chcielibyśmy jechać do Łukaszenki, trochę z nim porozmawiać, ale jakoś nie możemy. Zostaliśmy wyizolowani. A więc proces i skutek jego jest taki sam. Oczywiście przebieg jest zupełnie inny, bo tu mówimy o sklepie internetowym, ale tam mówimy o takich akcjach jak na przykład słynna konferencja antyirańska, że to było domknięcie tak naprawdę izolacji politycznej. Po co macie z kim gadać? Po co to Allegro? Tu jest sklep Amerykanie.com. Tam możecie kupować rozwiązania.
Ale to konferencja to tylko
A więc ja argumentuję w tym momencie, właśnie na tym przykładzie. Nie wiem, czy to ma sens, to jest eksperymentalne, tak? Ale wyobraźmy sobie taki kurs o e-commerce, który zawiera rozdział izolacja użytkownika, izolacja klienta. Trochę agresywnie brzmi, nie? Dobrze. Niech brzmi agresywnie. Powiedzmy tak. Słuchaj, właśnie to, co przed chwilą powiedziałem. Robią to samo, co Amerykanie z nami. To jest tylko szybka, szybka klisza. Oni to robią, tylko ci ludzie tego tak nie nazywają. Oni tego nie nazywają izolacją, tylko marketingiem. A więc chciałbym przemycić do języka polskiego pewne, oczywiście tego języka biznesowego, pewne terminy z zakresu polityki. Ponieważ chciałbym dać znać tym ludziom ekonomicznym, że ekonomia to też trochę polityka. I tym politycznym, którzy bardziej utożsamiają się właśnie z tymi izolacjami dyplomatycznymi, że polityka to też trochę ekonomia, tak? To też trochę biznes. Że to się łączy. Że nie można abstrahować od tego, że to po prostu fruwa, że to się w ogóle nie łączy. No, Niemcy robią to znakomicie, tak? Oni popychają biznes ideologią. Jak my usłyszymy o tym, że jakieś tam rozporządzenie idzie o bateriach, czy tam jakichś solarach, to oni już mają gotowe linie produkcyjne. No, a co w tym dziwnego? Tak się robi biznes, no, na tych trochę mniej inteligentnych, no.
Mogę inaczej.
Nie, no wiem, no. Nie aż tak, no.
No po to Unię założyli, nie?
Tak. No, tak, no. Nie wiem, jeżeli macie jakieś pytania, tak, no bo jakby ja właśnie postuluję militaryzację tego języka, właśnie argumentując to tymi procesami. Czyli używajmy tych pojęć z zakresu militarnego do rozmów o biznesie. Magdalena mówi zresztą, że Niemcy to oni mają opracowane idealnie. Że w zasadzie rozmowa biznesowa od takiej rozmowy politycznej niczym się nie różni. Znaczy w ujęciu pojęć, tak? Czyli jeżeli mówimy podbijamy rynki, prawda, to w zasadzie Polacy, przepraszam, pomyśleliby, że czyli po prostu chcą postawić tutaj korporację. A oni to mówią na przykład w ujęciu tak, jakby wzięli czołgi i po prostu tutaj do nas przyjechali. Tak? I dla nich to znaczy to samo. Oczywiście nie to, żebym chciał tutaj jakoś zniemczać kogoś, no, ale po prostu uważam, że ma to po prostu pewien sens, by tym ludziom, którzy robią ten e-commerce, pokazać pewne mechanizmy. To tak na początek. A później trzeba oczywiście to rozbudować, no bo jakby to jest tylko pewna koncepcja, pewien pomysł, który może coś da, może nie wiem, to jakby napisałem, że to jest eksperyment. Tak więc dziękuję bardzo. Nie wiem, czy jakieś pytania są, czy nie.
Dziękujemy bardzo. Mamy jakieś pytania do Huberta?
Chciałam zapytać, mikrofon załączyć. Co mam zrobić, Hubert, teraz? Zarejestrować się, tak?
Jak to chce, to znaczy można wejść na forum Romanum.pl i zobaczyć, jak to wygląda. Jest to troszeczkę lepsze forum internetowe z takimi mechanizmami jak w nowoczesnych social media, czyli tam wall, subskrypcja kanału, komunikacja wewnętrzna, tak jak na Facebooku zresztą zrobiono dokładnie tak samo. No i jeszcze właśnie taka w miarę przejrzysta archiwizacja tego, o czym się mówi. Tam panuje cenzura, tak. Panie Topiku, to znaczy nie można powiedzieć tam, co mówi papież Franciszek, no ma to średnie znaczenie dla nas w tym momencie, gdyż my musimy się zastanowić, jak wystartować w ogóle z naszymi produktami, jak zacząć tworzyć tą kulturę materialną. Większość działaczy nie ma pieniędzy, więc trzeba po prostu wyprodukować dla nich pewien pomysł, jak tą ideologię szerzyć. No ale nie na zasadzie tych marszy i machania szabelką. To już jest niemodne.
Nieskuteczne przede wszystkim.
No, jest niemodne i nieskuteczne. Trzeba stworzyć nową modę. Wyobraźmy sobie marketing oparty o wzorce antyczne. To jest nowy trend w Polsce. Nikt tego nie stosuje, jeżeli ktoś stosuje, to nie umie, to nie idzie. Dlaczego? Bo nikt się tym nie interesuje. Trzeba pokazać, że po prostu ma to też wartość nie tylko ekonomiczną, ale też wartość polityczną. My musimy wznosić swoją tożsamość. Inaczej po prostu Zachód ją przejmie. Już ją przejmie, no zobaczmy, co się dzieje na ulicach. To tak samo jak rozmowa niedawna z Adamem Wielońskim. Mówię, Adam, jak to jest, że ta opcja liberalna przejęła w ogóle świadomość kobiet? Czy my narodowcy, prawda? Czy mamy jakieś w ogóle jakąkolwiek narrację dla kobiet? Nie no, mamy taką XVIII-wieczną, prawda? No, czyli matka ośmiorga dzieci chodząca do kościoła. No wszystko fajnie, tylko świat się zmienia, wszystko płynie. A my po prostu jesteśmy tak zastani, nie modernizujemy w ogóle naszej doktryny, naszej ideologii. Non-stop jakieś tam gadaniu o marszach, o partiach. Powiedzmy sobie szczerze. Każdy analityk to mówi. Nie stworzyliśmy żadnej, żadnej instytucji, która no nie zmieniałaby zdania po tym, jak Niemcy bądź Amerykanie przejmują władzę. Czyli takiej, która faktycznie realizuje nasz interes. I ani jednej. Taki typowy teren mandatowy. Jeszcze w związku z tymi Facebookami, no to jest takie, tymi postami, które żyją 2 godziny, karmienie ludzi szumem informacyjnym, no to jest typowa dezinformacja. Trzymanie ludzi w strategicznym uśpieniu. Po co oni się mają zastanawiać nad tym? Po co? Tu masz produkt, kupuj, prawda, idź do roboty, najlepiej do korporacji i tyle. Bądź podwykonawcą. Nie myśl o swoim biznesie, nie myśl o modelu.
To na tym zakończę w takim razie. Już czasu nie ma. Dziękuję w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.